Dzień dobry kochani. Dzisiaj wspólnie wykonamy siatkę na siatki. Taką siatkę na jednorazowe reklamówki. Ja tu wzięłam takie woreczki, które mniej szeleszczą niż reklamówki, żeby Wam zaprezentować, a żebyście nie ogłuchli. I tak, wkładamy tu od góry po jednym woreczku. Bardzo dużo ich się tutaj zmieści, bo siatka jest rozciągliwa. Tutaj mamy w niej haczyk, wieszaczek. I co? Wyciągamy po jednej siatce. Jest to, myślę, dość przydatny przedmiot, który możemy sami wykonać, a siatki nie będą nam się wszędzie po domu. Nie będzie ich po prostu wszędzie. Potrzebujemy, tak, najważniejsze, włóczka. Ja tutaj pracuję na kotku. Do kotka dobrałam szydełko trzy milimetry i oprócz tego potrzebujemy jeszcze kółeczka. Ja tutaj mam kółeczko drewniane, ale równie dobrze może być kółeczko metalowe, plastikowe. Nawet w butelkach pięciolitrowych macie takie plastikowe przy nakrętkach kółeczka, to również może być. To kółeczko ma pięć centymetrów średnicy i oprócz niego potrzebujemy jeszcze tylko nożyczek, żeby uciąć zbędne nitki. Nie przedłużając, tylko kochani, subik, łapeczka w górę, komentarz, dzwoneczek i zapraszam na profil na C D A. Jest pod taką samą nazwą jak tutaj na YouTubie. Tam również są moje filmiki. To już nie przedłużam teraz tak na poważnie. I od razu zaczynam. Zaczynamy od zrobienia pętelki. I teraz robimy tak. Bierzemy kółeczko, przekładamy tą pętelkę tak, że ta jedna niteczka zostaje tutaj z lewej strony naszego kółeczka, a tą krótką nitkę od końca, tak jakby, nasz koniec bądź początek naszej włóczki, układamy wzdłuż kółeczka. Przeciągamy nitkę raz i teraz wkładamy szydełko pod kółko, przeciągamy nitkę i robimy zwyczajnie półsłupek.
Tą niteczkę chowamy, zaciągamy ją i cały czas pracujemy. Widzicie, szydełko pod kółkiem, zaciągamy niteczkę i przeciągamy i dalej zaciągamy, przeciągamy. Robimy yy, wielokrotność pięciu półsłupków na kółeczku. Ja tutaj wykonam tych półsłupków pięćdziesiąt. Pamiętamy, że układamy tą niteczkę tu wzdłuż kółeczka. Za chwilkę i tak ją będziemy ucinać, bo już myślę, że tyle z dziesięć półsłupków, które ją przykryję, w zupełności wystarczy. I tak jak mówię, kochani, wykonujemy wielokrotność pięciu półsłupków. I tak jak mówiłam, ja na to kółeczko robię pięćdziesiąt półsłupków. Raz jeszcze pokażę. Pod spód szydełko, przeciągamy niteczkę raz. Tutaj mocno nie trzymamy, bo wtedy byśmy nic nie podziałali, tylko luźno ta włóczka jest na paluszkach. Półsłupek i dalej pod spodem przeciągamy niteczkę i półsłupek. Oczywiście w trakcie pracy ściskamy, tak żeby nam tutaj to kółko nie wychodziło. Widzicie? Tak ładnie je zabudowujemy. Dobra, ja Was nie zanudzam tym obrabianiem kółeczka. Jak to zrobić już widzicie. Obrobię je i widzimy się za momencik. Mamy nasz pięćdziesiąty owijając nasze kółeczko półsłupek. Teraz wbijamy się nad pierwszy, przeciągamy niteczkę raz i robimy półsłupek. I teraz wykonujemy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek łańcuszka. To pomijamy, bo tutaj mamy wybite szydełko. W sensie tu zaczęliśmy łańcuszek i pomijamy cztery oczka. Raz, dwa, trzy, cztery i wbijamy się w piąte, robiąc półsłupek. I dalej raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Omijamy cztery oczka i wbijamy się tutaj nad piąty, piąte oczko, robiąc półsłupek. I dalej siedem oczek łańcuszka, cztery, pięć, sześć, siedem oczek łańcuszka. Pomijamy cztery, wbijamy się w piąte tutaj, w piąty słupek, półsłupek, przepraszam, albo nad piątym półsłupkiem. I znowu siedem oczek łańcuszka. Raz, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dwa, cztery oczka omijamy. Wbijamy się w piąte, robimy półsłupek i dalej siedem oczek łańcuszka. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
I omijając dwa, cztery oczka, wbijamy się tu w piąte, robiąc półsłupek. I dalej siedem oczek łańcuszka, cztery, pięć, sześć, siedem. Omijamy dwa, cztery oczka i wbijamy się w piąte, robiąc półsłupek. siedem oczek, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, cztery pominięte, dwa, cztery, wbijamy się w piąty, robimy półsłupek i dalej siedem oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Pomijamy dwa, cztery oczka, wbijamy się w piąte, robimy półsłupek, przepraszam Was, półsłupek, małe turbulencje. I dalej siedem oczek łańcuszka, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Omijamy cztery oczka, wbijamy się w piąte. I teraz, kochani, siedem oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I nie wbijamy się tutaj, tylko od razu przechodzimy na ten łańcuszek. Robimy oczko ścisłe na, na środku i wykonujemy siedem oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tutaj na łańcuszku półsłupek, siedem oczek łańcuszka, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek łańcuszka i na łańcuszku półsłupek. I ja, kochani, wykonałam siedemnaście, w sumie łącznie z tym pierwszym, siedemnaście rzędów, patrząc na długość, a wy już robicie taką ilość, jaką chcecie, jaka wam będzie pasować. Jeżeli chcecie większą tą siateczkę, to więcej, mniejszą to mniej, no to w sumie logiczne. Więc, kochani, bierzemy się za dzierganie łańcuszków i widzimy się za chwileczkę. siedemnaście okrążeń za nami i teraz, no za mną, i teraz ostatnie tutaj, przedostatnie okrążenie wykonujemy następująco. Robimy raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i półsłupek na środku i dalej raz, dwa, trzy, półsłupek na środku łańcuszka, raz, dwa, trzy, półsłupek na środku, raz, dwa, trzy, półsłupek na środku, raz, dwa, trzy, półsłupek na środku, raz, dwa, trzy, Półsłupek na środku łańcuszka i dalej raz, dwa, trzy, półsłupek na środku, raz, dwa, trzy, półsłupek na środku łańcuszka. O, i ostatnie, raz, dwa, trzy, półsłupek na środku łańcuszka. I teraz tu już mamy trzy, czyli teraz musimy jeszcze wykonać raz, dwa, trzy, ostatnie, ostatni nasz łańcuszek. Robimy półsłupek na środku już tego krótkiego łańcuszka, oczko i lecimy raz, dwa, trzy półsłupki tutaj na tym łańcuszku, a na kolejnym łańcuszku pięć półsłupków nawijanych. Przepraszam, bo nie dodałam. Pięć półsłupków nawijanych. Dwa, trzy, cztery, pięć. I dalej od razu płynnie. Na następny łańcuszek pięć półsłupków nawijanych. Trzy, cztery, pięć półsłupków nawijanych. Na kolejnym łańcuszku też pięć półsłupków nawijanych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak szybciutko robię, może Wam pokażę. Półsłupek nawijany, czyli nawijamy szydełko, włóczkę na szydełko, przeciągamy niteczkę i przez wszystkie nitki przeciągamy naszą pętelkę. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty półsłupek nawijany. Już jesteśmy w połowie. Dalej lecimy. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I dalej. Tutaj to samo. Pięć półsłupków nawijanych. Trzy na każdym naszym, cztery, pięć na każdym łańcuszku. Tym króciutkim po pięć półsłupków nawijanych. Trzy, cztery i pięć. Pięć. Już ostatnie dwa łańcuszki. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I ostatni. Raz, dwa, trzy, cztery i piąty półsłupek nawijany.
Tak. Mała plątaninka się zrobiła. I teraz wbijamy się tutaj w nasz łańcuszek. Znaczy <laughs> nasz jedno oczko łańcuszka, które robiliśmy na początku rzędu. Robimy oczko ścisłe. I worek jest już praktycznie gotowy. Pozostaje nam tylko zrobienie uchwytu. Ja robię po prostu łańcuszek. Siateczki jednorazowe nie są ciężkie. I robimy łańcuszek z takiej ilości oczek, żeby po prostu było dostosowane do naszych potrzeb. Potrzebujemy dłuższy, dłuższy ten uchwyt, tą rączkę. Robimy ich więcej, krótszy, mniej. Ja nawet powiem Wam szczerze, nie liczyłam, ile robię tych oczek. Robię tak na tak zwane, brzydko mówiąc, oko. Jeszcze troszeczkę. Myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Wbijamy się tutaj po przeciwległej stronie. Robimy oczko ścisłe. Jedno jeszcze dla bezpieczeństwa i dla jeszcze większego bezpieczeństwa możemy oczkami ścisłymi przerobić tutaj parę razy nad naszymi półsłupkami nawijanymi. Raz jeszcze przeciągamy niteczkę. Ucinamy i tą nitkę chowamy. Od razu przepraszam za szelesty nieprzyjemne. Chciałam Wam tylko zaprezentować, jak to fajnie, schludnie wygląda. A jak potrzebujemy worek, to zwycz- zwyczajnie po prostu to wyciągamy tutaj przez nasz otwór. Dziękuję Wam ślicznie, kochani, że byliście ze mną w kolejnym moim filmiku. Zachęcam do subskrypcji, do dzwoneczka, żeby Was nic nie ominęło. Do łapeczki w górę, jeżeli podobał Wam się mój, mój filmik, to bardzo, bardzo mnie zachęca do nakręcania innych filmików. Do komentarzy, jeżeli macie jakieś uwagi bądź sugestie. I co? I do dobrej zabawy. Dziękuję Wam ślicznie, kochani. Wszystkiego dobrego. Powodzenia.